Ile zostawiłeś minut?
A, pięć chyba.
Dobrze, to już pięć minut może wytrzymam.
No to Bartek, takie najbardziej nurtujące pytanie pewnie kibiców, dlaczego tak rzadko cię oglądamy na boiskach Primera División?
No ale to ciężko tak to pytanie y, kierować do mnie, bo, bo w zasadzie z rozmów z trenerem czy z ludźmi, którzy są od tego odpowiedzialni w zespole, nie mają do mnie uwag, pytałem się, czy mam coś poprawić, powiedzieli, że nie, że idę dobrym, idę, idę dobrym torem. Wcześniej miałem duże zaległości taktyczne, bo już mówiłem o tym wiele razy i dzisiaj to już wygląda zdecydowanie lepiej, ale mamy taką sytuację, jaką mamy w tabeli, że, że trener stawia na zawodników, którzy po prostu mogą dać mu stabilizację w tej grze. Nie zawsze to idzie z wynikiem, ale rzeczywiście mecze są bardziej wyrównane niż były na początku sezonu, kiedy potrafiliśmy przegrać po prostu z Celtą Vigo u siebie pięć zero, jeżeli dobrze pamiętam, a no teraz już takie, ostatni raz tak nam się zdarzyło też z Rayo Vallecano, ale tam było to też spowodowane czerwonym kartonikiem, jaki otrzymaliśmy jeszcze w pierwszej połowie, więc, więc wydaje mi się, że to jest w miarę logiczne posunięcie trenera na, na dzień dzisiejszy.
Mhm. No właśnie, tak przy twoim nazwisku przeważnie widzimy ten taki dopisek decision technika, tak? Jak oni to piszą.
No, na pewno kontuzjowany nie jestem, jestem przygotowany tak samo jak każdy inny zawodnik do rozgrywania spotkania, po prostu jest tylko i wyłącznie decyzja trenera.
O, i pierwszy celny strzał autorstwa Bartłomieja Pawłowskiego.
To była wrzutka. <laughs> Szczególnie... O! I sam na sam! Ale popatrz, jak chłopaki z Malagi walczą, widziałeś? Ja już wykonałem z dwadzieścia pięć ślizgów w tym meczu.
Ta taktyczna przepaść jest rzeczywiście taka ogromna między Primera División a Ligą Polską, bo sam mówię, że tej taktyki zacząłeś się uczyć w wieku szesnastu lat tak naprawdę.
No zdecydowanie, to, to nie jest, to nie jest yy, przejście i yy, wchłonięcie wszystkiego w ciągu jednego, dwóch tygodni. Wiadomo, że niektórzy adaptują się szybciej, niektórzy wolniej, to, to zależy od jakichś yy, wzorców i proporcji indywidualnych, no ale, ale jest pewna, są pewne zasady, które trzeba nadrobić, pewne zachowania, które trzeba uregulować w swojej grze i rzeczywiście na początku tego nie, nie było.
A powiedz mi, to była opcja rzeczywiście, żebyś odszedł z Malagi już zimą, bo tam były oferty podobno.
Nie, ale były, były jakieś zapytania, ale nie było takiej opcji, jeżeli chodzi o klub Malaga. Chcieli zawodników młodszych, młodych wypożyczać. Oczywiście mieściłem się w tych ramach, bo to były zawodnicy do dwudziestego pierwszego roku życia, czyli jeszcze mój wiek się łapał, ale, ale stwierdzili, że, że nie, że chcą, żebym ja został. Zresztą było gdzieś to spowodowane tym, że już występowałem w dwóch klubach, że ktoś mówił, że nie mogę być wypożyczony, ale, ale były też zapytania z lig, do których mogłem być wypożyczony, także wydaje mi się, że gdyby chcieli, to po prostu by tak zrobili. Ale w ostatniej, w ostatniej chwili
O proszę, no i Pawłowski.
jaką...
Nie, no nie, nie ta liga.
Wracam do Polski. Malaga.
No tak, no tak. No zero zero było bezbarwnie na razie, z tego co widzę.
Z twojej strony na pewno bardzo bezbarwnie to wyglądało.
A piłkarsko na pewno myślę, że nie żałujesz tego wyjazdu, bo mimo że...
Nie, zdecydowanie, zdecydowanie, bo ja czuję, że ja się rozwinąłem pod każdym względem. Mentalnie przede wszystkim dorosłem też do, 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 do piłki nożnej, bo w Polsce gdzieś troszkę, troszkę te moje występy wyglądały chaotycznie, dużo brałem bardzo na siebie, trochę nie współpracowałem z zespołem. Bardziej, bardziej jakby starałem się swoją osobą zaskoczyć przeciwnika niż grą całego zespołu. Dzisiaj wiem, że, że tak się nie da w, na, na najwyższym poziomie, że, że trzeba liczyć na pomoc partnerów, trzeba współpracować w zespole i tak samo bronić, tak samo atakować i, i czuję się zdecydowanie dojrzalszy pod tym względem i już nie mówię o jakichś wszystkich tych rzeczach, które zaczerpnąłem, jeżeli chodzi o kulturowo, językowo i, i zarobiłem jakąś sumę pieniędzy, bo na pewno tutaj też jest to wszystko na plus.
Proszę, jeden zero, pięknie. Leo Messi, dziękuję, nie mam pytań.
Szkoda, że to nie jest mój pad.
I dwójeczka, tak jest, tak jest, dwa zero, Leo Messi.
Dwie bramki do pustej dołożył i tyle. Cały Messi.
Bartek, Bartek nie dojechał na ten mecz niestety.
Cały, cały mecz postać w miejscu i dołożyć do pustej. Bo to złotą piłkę chcę mu za to dać. No, no daj, wezmę Real i będziesz musiał przeprosić za te, wszystkie, za te wszystkie słowa.
Proszę, jest i trzy zero. Miało być trzy zero, jest trzy zero. No i Piqué, dokładnie. Na razie jesteś takim naszym ambasadorem na tej hiszpańskiej ziemi i jesteśmy z ciebie dumni jako, jako, jako człowieka, tak?
Ambasadorem?
Bo jesteś...
Może nie został tylko ambasadorem dobrej woli, może coś by z tego więcej na, za jakiś czas było.
Czekamy na postępy na boisku, żebyś chociaż tak mieszał jak dzisiaj tutaj w tym meczu przeciwko
No w tym, w tym no, nie życzyłbym sobie, że mieszać tak jak w tym mecz przeciwko Barcelonie na FIFA, bo rzeczywiście, mówiąc kolokwialnie, nie dojechałem. Ale mówię, nigdy...
Ale przeciwnik cię leżał, musisz przyznać, że przeciwnik...
A przeciwnik tak rzeczywiście bardzo fajnie się patrzył na te, te koszulki i Messi fajnie ich.
To właśnie nie biegałeś za Messim tam na Camp Nou, czy za, za Piqué, za Mascherano?
Znaczy parę razy próbowałem dobiec, ale nie zdążyłem ani razu, bo jak zbliżałem się, ta piłka już dwa razy objechała wokół mnie.
Troszeczkę za szybko.
Czasami nie zdążyłem głowy odwrócić, a już musiałem zobaczyć, jak nie dostałem. Na powtórce patrzyłem, czy tak było, a nie inaczej. Mówię, ale Piqué tam też jeszcze wspomina na pewno to, tą jedną siateczkę, jak tam dostał.
Tak.
<laughs> Nie no, żartuję sobie, ktoś tam mi chciał wypomnieć, że był out, no, na, na szczęście sędzia nie widział.
Mhm. Nie no, widać, że masz manianę w nogach, także wiesz, czekam aż to potwierdzisz w kolejnych meczach Primera División.
Oby tak było, dzięki.
Dzięki serdeczne.